Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Pasieka Marcyś. Dzisiaj mamy kolejny piękny, słoneczny dzień. Pszczoły fajnie pracują na pożytku z wierzby. I dzisiaj przyjechałem na pasieczysko przy okazji innych prac, natomiast z ciekawości postanowiłem zajrzeć do nadstawek. Wczoraj podstawiłem tutaj nadstawki. Nadstawki oczywiście już z suszem odbudowane. I dzisiaj chciałem zobaczyć, czy pszczoły przede wszystkim weszły do nadstawek, czy ta siła już jest odpowiednia, czy trochę się jednak nie pośpieszyłem z tymi nadstawkami. Więc zobaczymy tutaj, zajrzymy do Dadanta, województwo oczywiście podlaskie. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Pszczoły weszły do nadstawki, więc widać, że siła jest w miarę odpowiednia. Dymusz nie chciało mi się brać, mam nadzieję, że uda mi się to później zamknąć. Wow. Już słuchajcie, pojawia się jakiś pierwszy nakrop. Na razie oczywiście tego jest mało, ponieważ pszczoły tak naprawdę dopiero pracują kilka godzin. Wyjmiemy może tutaj kolejną rameczkę. Nie wiem, czy to będzie widoczne. Pierwsze komórki, tak. Pierwszy nakrop, słuchajcie, w tym roku. Jeżeli pogoda się utrzyma, to myślę, że w tym tygodniu będzie trzeba drugą nadstawkę postawić. Pszczoł jest sporo, bardzo duży wychów czerwiu. Już wczoraj akurat tutaj zaglądałem, więc dzisiaj nie chciałbym tego otwierać, mimo że jest akurat tutaj co pokazać. Ale jednak to zdezorganizuje pracę pszczołom. A nie o to chodzi. Chodzi o to, aby fajnie tutaj pracowały. Dobra, teraz spróbuję bardzo delikatnie, powoli tę powałkę położyć. Tak, aby nie pognieść pszczół. I może jeszcze otworzymy obok. Zobaczymy, czy tam też rodzina zagospodarowuje już nadstawkę, czy nie. Czasami, jeżeli oczywiście postawimy za wcześnie, to taka nadstawka nie będzie zagospodarowana przez pszczoły. Tutaj akurat pasieczysko stoi na takim typowym rolniczym terenie, więc też tego szału nie ma. Na innych pasieczyskach myślę, że już to wygląda lepiej.
Tutaj też widzę, pszczoły obsiadają spokojnie całą nadstawkę. Chociaż tutaj akurat ta rodzinka może być nieco słabsza. Nie wiem, słuchajcie, jak tu dokładnie gniazdo idzie. Tak, tutaj jest chyba pusta ramka. Tutaj nic nie ma, na razie sucho. Ale nadstawka została postawiona wczoraj po południu. W tej chwili mamy godzinę 11. Zaraz ja zobaczę, z której strony pszczoły tutaj rozpoczynają odkładanie nektaru. To może uda się coś pokazać. Tutaj coś się pojawia. Pojedyncze komórki są zapełnione. Z tej strony może będzie lepiej. Za kilka dni myślę, że warto tutaj zajrzeć i zobaczyć, jak to wygląda. Ale fajnie, dzisiaj jest chyba 8 kwietnia. To tak wcześnie jeszcze nie udało mi się pozyskiwać miodu. Tak, tutaj jest mniej. Są pierwsze komórki, w których świeci się nakrop. Ale na razie są to ilości symboliczne. Ale jak na kilka godzin zbioru, jednak na rolniczym terenie nie jest źle. Oczywiście w następnym tygodniu te rodziny już, z tych rodzin będzie odbierany czerw, aby nie pozwolić na nastrój rojowy, będą odpowiednie zabiegi prowadzone. Ale tak jak wiecie, specjalnie jakoś takich rodzin nie pokazuję, bo z nich zbyt wiele nie można się nauczyć. Raczej najwięcej człowiek się uczy, kiedy sobie radzi z różnymi jakimiś problemami przy rodzinach słabszych. Na ostatnim filmie pokazywałem taką rodzinkę niezbyt jakoś silną. Mam też oczywiście takie rodziny, tak jak to na dużej pasiece, są rodziny bardzo silne, są rodziny słabe, są odkłady. Ale żeby nie było, że tylko koledzy gdzieś tam biorą miód, to u mnie też ta produkcja na razie postępuje fajnie, jestem zadowolony. Oby tylko pogoda nam dopisywała, a myślę, że będzie dobrze. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś. Pozdrawiam.